Połóż się płasko na plecach. Zegnij obie nogi, a stopy pozostaw na podłodze. Podnieś tułów i wygnij w łuk plecy, podtrzymując je rękami. Jak najdalej wyciągnij nogi. Stopy powinny być ustawione płasko na podłodze. Jak najdłużej utrzymaj pozycję. Oddychaj normalnie, wykonując tę pozycję. Osoby cierpiące na przepuklinę, dyskopatię czy rwę kulszową nie powinny wykonywać tej asany. Powoli powróć do pozycji wyjściowej. Ta asana rozciąga mięśnie udowe oraz zwiększa elastyczność kręgosłupa i bioder. Wzmacnia i masuje okolice brzucha i miednicy, włączając w to wątrobę, trzustkę, śledzionę, układ moczowo-płciowy, nerki oraz nadnercza.